Hejo, jestem Flowey. Będę twoim najlepszym przyjacielem. Jupi! Ale tak na serio to chcę cię zabić. Flint and Steel. Siema, oto mój domek, od teraz tutaj mieszkasz. A tak w ogóle nie, z- nie, zawra- nie, zwra- nie przeszkadzaj mi, idę zniszczyć jedyne wyjście stąd. Ja chcę stąd wyjść. Siema. I am Sans. Zaraz tu przyjdzie mój brat, więc schowam się do tego pudełka. Hej, Sans, widziałeś dziś jakiegoś ludzia? Nie. Sans, masz szukać ludzia. Ja jestem ludziem. Dobra, słuchaj. Mam dla ciebie challenge. Musisz chodzić tylko po różowych polach. No dawaj, bijemy się, bijemy się. Ciach, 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 ciach. Ała! Dobra, nie idzie, nie bijemy się. W, ten, w scenariuszu jest, że mamy iść na randkę. Czy wyjdziesz za mnie? Nie. Wow, ziomuś, widziałeś to? To była Undyne. Ona chciała nas zabić. Wow, ale super! Wow, jestem jej największym fanem. Teraz będę ci tu gadał przez całą twoją drogę. Yeah! Nie no, słuchaj, ziomuś, mówię ci, Undyne jest taka super, że nie wiem, no nie. Moim marzeniem jest, aby Undyne znowu tu przyszła i nas zabiła. Hi, hi, kocham Undyne, jupi. Undyne to moja idolka. Ała, he, he.
Dobra, wiesz co? Idę szukać Undyne. Wiesz, co powiedziała mi Undyne? Że grasz w League of Legends, więc już się nie lubimy. Eee, śmierdzisz. <laughs> Jestem Undyne, walcz ze mną. A ty gnojku. Kabum!
Siema, jestem twoją stalkerką. A to jest mój wynalazek. Nazwałam to Metaton. Rymuje się z grung. A tak poza tym, nazywam się doktor Alfys i naprawię ci twojego Samsunga.
La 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 lawa, czy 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 chicken. Chcesz parówki berlinki? Dobre. Siema, witam w kuchennych rewolucjach. Dzisiaj będziemy gotować zupę ze szczura. Mamy tutaj potrzebne składniki do stworzenia zupy ze szczura. Pierwsze, woda. Drugim składnikiem są przyprawy. Najważniejszy składnik trzeci, szczur. Gratuluję, mamy zupę ze szczura. Z ostatniej chwili wepchnęliśmy psu ładunek wybuchowy w dół. Przełączy ten przełącznik. Pyp. Disco polo, disco polo, disco polo, disco. Halo, Boto.
Najlepsze pożyczanie tylko w polskim bocianie. I to jest prawda, to jest fakt. Bocian pożyczki siana da.
Zadzwoń i ty sześćset sto sto R R S O sto siedemdziesiąt.
Hej, powiedzieć ci bajeczkę? Dawno, dawno temu żyli sobie król i królowa. Mieli oni syna. Syn znalazł jakieś randomowe dziecko, a na, a na koniec... No i na koniec jedno i drugie dziecko zdechło. Koniec. Siema, jestem Asgore, zabiłem szóstkę dzieci i żona mnie rzuciła. Mam depresję. Dobra, dawaj, walcz ze mną. Bleh. Siema, to ja denerwujący kwiatek z początku. Dzięki tobie mam wszystkie dusze. Odpa- odpalam swoją ultimate formę.